Cześć! Jednym z projektów, których postęp śledzę oraz wspieram ich jako ambasador, jest Algorand. No i dzisiaj Wam chciałem popowiadać o tym, w jaki sposób stakeować algo tokeny, jakie są trzy możliwe sposoby do stakeowania. A dzisiaj wejdę w detale stakeowania przy pomocy mobilnego portfela. No i trochę popowiadam, jak to zrobić od A do Z. Na końcu będzie konkurs, w którym można wygrać pięćdziesiąt pięć algo tokenów, więc zachęcam do tego wideo i zostańcie do końca. Zapraszam. Na początek przypomnienie, że to, co tutaj usłyszycie i zobaczycie, no to to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. Zajmuję się rozpoznawaniem tych technologii pasjonacko i zachęcam Was do zainwestowania, jeżeli w ogóle czegokolwiek, to Waszego czasu w rozpoznanie tych rozwiązań. Myślę, że to nie będzie stracony czas. Natomiast jeżeli chodzi o inwestowanie środków, no to to są indywidualne sprawy, natomiast można się tą technologią pobawić, zamiast kupować hamburgera i Coca-Colę za pięć złotych, no to takie środki przeznaczyć na no choćby ten staking, zobaczyć, jak to wszystko działa od A do Z. Myślę, że no wyjdzie Wam to na zdrowie, te pięć złotych, a też nauczycie się nowych rzeczy. Natomiast no to, co ja tutaj się z Wami dzielę, to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to reprezentuje tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie na temat Algorandu i technologii kryptowalut. Zachęcam Was, zapiszcie się na newsletter, w którym dzielę się różnymi informacjami na temat projektów w obszarze blockchain i różnych projektów kryptowalutowych, które rozpoznaję. Tam czasami jakieś się pojawiają prywatne filmy, czasami jakieś artykuły, jakieś luźne przemyślenia. Natomiast zapisanie się na ten newsletter będzie również warunkiem, żeby wziąć udział w konkursie, w którym jest do wygrania w sumie pięćdziesiąt pięć algo tokenów. To będzie jeden z warunków. Drugi z warunków będzie zainstalowanie sobie takiego portfela, no i przesłanie mi informacji o tym, że to zrobiliście. Więcej informacji na ten temat na koniec filmu i pierwsze dziesięć osób, które coś takiego zrobi, dostanie nagrodę. Ta nagroda będzie adekwatna do tego, do kolejności waszych zgłoszeń. A jeżeli jest to pierwszy raz, jak słyszycie o stejkowaniu, no to naprawdę krótkie wprowadzenie, czym to jest. Stejkowanie jest jedną z metod zabezpieczania sieci opartych o blockchain. Czyli tak jak mamy w sieciach niektórych typu Bitcoin czy Ethereum zabezpieczanie sieci przy pomocy sprzętu, czyli tak zwany mining, zwany też popularnie w Polsce kopaniem. Tam udostępniacie hashing power, moc obliczeniową waszego sprzętu, żeby w ten czy w inny sposób zabezpieczać sieć, weryfikować transakcje. No to w wypadku sieci jak Algorand, E O S czy Open Application Network mamy mechanizm alternatywny, czyli staking, tak zwany proof of stake, czyli wasze coiny, wasze tokeny deponujecie w jakiś smart contract, niejakoby poprzez to zdeponowanie tych tokenów na tym smart kontrakcie uwierzytelniacie siebie jako jakby ten pozytywny aktor, który chce uczestniczyć w tym procesie zabezpieczania sieci. No i adekwatnie do tego, ile tych coinów tam macie, no to Będziecie brani pod uwagę przy weryfikacji transakcji, przy budowaniu bloków i weryfikowaniu tych bloków, tak? Czyli jakby wasza e, finansowy stake, wasz coinowy stake w tej sieci daje wam prawo do tego, żeby weryfikować bloki, układać transakcje i tak dalej. No i za to, że coś takiego robicie, dostajecie nagrodę od tej sieci w postaci właśnie ich natywnych coinów czy też tokenów w ramach tej sieci. Tak jak w wypadku Bitcoina czy Ethereum dostajecie i ichniejsze tokeny, tak w wypadku Algorandu dostajecie za taki staking algo tokeny. No i one są adekwatne do tego, ile waszych środków zdeponowaliście, ile innych uczestników w tym samym czasie stara się również zabezpieczać tą sieć. O tej ekonomii tego całego zjawiska powiem za chwilkę trochę więcej, ale na start myślę, że tyle powinniście wiedzieć, tak? Czyli stakeowanie, z jednej strony sieć zyskuje to, że ma osoby zabezpieczające sieć, więc jest zysk dla sieci, z drugiej strony wy zyskujecie w zamian jakieś środki w postaci natywnych tokenów danej sieci, więc jest obopólny zysk. Jeżeli chcielibyście wejść trochę więcej w tematykę stakingu, no to zachęcam Was, odwiedźcie portal staking rewards kropka com. No to jest portal, który zbiera różne sieci dające możliwość stakeowania, opisuje różne właśnie mechanizmy tam działające, ekonomię, ile na tym można zarobić i wszelkie różne czynniki wokół właśnie tych sieci. Ale też zachęcam, odwiedźcie kanał CryptoDev. Tomek zrobił ostatnio film właśnie na temat tego staking rewards, gdzie przeprowadza przez to narzędzie, myślę, że w dosyć przystępny sposób, więc myślę, że to są takie dwa ciekawe źródła do odwiedzenia, jeżeli chcecie dalej wejść w staking. Na kanale CryptoDev też znajdziecie więcej ciekawych materiałów takich technicznych na temat stakingu i nie tylko, więc zachęcam, zerknijcie tam. Natomiast w samym Algorandzie, no to ten staking, oczywiście interest rate, czyli, czyli ten zysk, który można w skali roku wygenerować dzięki stakeowaniu, tak jak w każdej innej sieci w zasadzie, no on jest dynamiczny, tak jak wspomniałem, uzależniony od różnych czynników, od tego, ile osób partycypuje, w związku z tym te nagrody są rozdzielane adekwatnie. Na tą chwilę to jest między pięć i sześć procent w skali roku, ale były momenty, gdzie to było dziesięć i więcej. Są też metody, powiedzmy, stakeowania przez giełdy, czego nie polecam, omówię to w innych filmach, no ale przez giełdy czasami można mieć trochę wyższe te staking rewards. Natomiast ja tutaj będę omawiał stakeowanie poprzez wasz własny portfel, co jest no, niesamowicie prostą rzeczą. W zasadzie, jak za chwilę zobaczycie, sprowadza się do zainstalowania tego portfela i jakby by default stakeujecie. No i będziecie jakby te defaultowe staking rewards dzięki temu w stanie zarabiać. No i na dziś dzień, tak jak to sprawdzałem, to jest około tam sześć procent w skali roku. No znowu, czy to mało, czy to nie, nie mało, to, to jest osobny temat. Myślę, że warto to zrobić jakby bardziej dla zabawy, żeby poznać, jak to działa, żeby jakby gdzieś zobaczyć, że jesteście częścią tej sieci, w zamian coś możecie mieć, pobawić się trochę portfelem, który też moim zdaniem jest dosyć przyjazny.
No więc tak, na początek oczywiście musicie odwiedzić stronę Algorandu i pobrać sobie tenże portfel na wasz telefon. Portfele mobilne są dostępne zarówno na iOS-a, jak i na Androida. No i żeby go sobie ściągnąć, myślę, że najlepiej wejść na stronę algorand kropka com łamane na wallet, linki będą w opisie. No i pobieracie sobie adekwatnie, czy macie iOS-a, czy macie telefon oparty na Androidzie, telefon mobilny, on się instaluje. No i po zainstalowaniu i uruchomieniu tego portfela będziecie poproszeni o ustawienie jakiegoś sobie tam pinu, który będzie jakby zabezpieczeniem do wejścia do tego portfela. No a następnie oczywiście tworzycie wallet, tak? Czyli tam jest chyba, to się nazywa jakoś create wallet, czyli tworzycie fizycznie portfel, którego klucz prywatny jakby będzie przechowywany u Was na portfelu, tak? Czyli on nie będzie gdzieś, to jest tak zwany non-custodial wallet, czyli nikt nigdzie nie przechowuje za Was waszych kluczy prywatnych, tylko Wasz telefon to uczyni. W związku z tym będzie wygenerowany ten tak zwany mnemonic phrase, który, no, tak jak pewnie jest Wam to znane, jeżeli nie, to musicie go zapisać w sposób bezpieczny, nie pokazując nikomu, bo jest to jedyna, jedyny sposób, żeby odzyskać wasze środki w razie, jeżeli utracicie telefon, ktoś Wam go zabierze albo no cokolwiek się stanie, no to to jest Wasz backup i ktokolwiek ma ten mnemonic phrase, ten będzie miał dostęp do Waszych środków, więc bądźcie z tym bezpieczni. No i zweryfikujcie, że dobrze to zapisujecie. Sam portfel po zainstalowaniu będzie patrzył, czy żeście dobrze jakby zapisali ten mnemonic phrase i zapyta Was chyba o trzy losowe słowa, tak więc no teoretycznie nie będzie taka pełna weryfikacja, natomiast więc warto to sobie samemu dobrze przeczytać, czy macie dobrze zapisane gdzieś to tam na kartce ten mnemonic phrase. No i po takim ćwiczeniu niniejszym chyba później jest krok, w którym proszeni jesteście o nazwanie tego portfela, no i that's it, tak? Znaczy temat jest zamknięty. Macie stworzony portfel, macie na nim na początek zero algo tokenów, on ma jakąś tam swoją nazwę. No i w zasadzie od tego momentu musicie w jakiś sposób stransferować na ten wasz portfel jakieś środki. Ja tu nie będę mówił, w jaki sposób nabyć algo tokeny. Zdaje się, że Encyklopedia Kryptowalut jakiś czas temu, całe kilka dni temu, czy z, z tydzień może temu, nagrał film o tym, w jaki sposób stakeować i kupić algo tokeny na giełdzie Binance, więc jeżeli chcielibyście jakby sięgnąć do tego kroku wcześniej, nie wiecie, w jaki sposób nabyć jakieś tokeny, no to, to zachęcam z kolei tutaj na Encyklopedię Kryptowalut i tam jest taka informacja na ten temat i też jest stakeowanie algo przy pomocy Binance'a. Natomiast ja tutaj tego nie będę omawiał. Zakładam, że macie założony ten portfel mobilny, zabezpieczony dobrze ten wasz mnemonic phrase, ukryty gdzieś głęboko. No i teraz z giełdy takiej czy z innej, bądź z innego portfela ktoś wam przesyła algo token na ten portfel. No i znowu ja tutaj dla dziesięciu pierwszych osób, które sobie założą taki portfel i wezmą udział w konkursie, dostaną, pierwsza osoba dostanie dziesięć algo tokenów, druga dostanie dziewięć, trzecia dostanie osiem, no i ostatnia osoba z dziesięciu dostanie jednego algo tokena, więc w sumie będzie pięćdziesiąt pięć algo tokenów do, do rozdania i to będzie, wydaje mi się, że w zupełności wystarczające, żeby się stakingiem pobawić, bo żeby się bawić stakingiem w Algorandzie wystarczy mieć jednego algo tokena i już można tą zabawę zacząć, więc jak widzicie, to są naprawdę groszowe sprawy.
W ramach jednego portfela mobilnego jesteście w stanie sobie założyć kilka podkont, czyli w ramach, no na jednym telefonie macie zainstalowaną jedną aplikację z Algo Walletem, a tam sobie później jesteście w stanie w ten sam sposób, jak stworzyliście jedno konto, stworzyć no, drugie konto, jeżeli potrzebujecie mieć jakieś zapasowe, nie wiem, bardziej jedno jest do um, operacyjne, a drugie jest bardziej powiedzmy do stakeowania, czy jakkolwiek to sobie podzielicie. Można coś takiego zrobić. No i teraz myślę, że co mi się podoba w tym portfelu, on nie wymusza żadnego K Y C na Was, czyli nie będziecie proszeni o żadne informacje, maile, imiona, nazwiska, nic. Po prostu typowy, najczystszy w postaci non-kustodialny portfel, który składuje Wasze klucze prywatne. Jesteście w pełni jakby chronieni, tak bardzo jak bardzo jest chroniony Wasz telefon, no to jesteście we władaniu tychże środków. Natomiast no, miejcie na uwadze, że no, to jest jednak portfel mobilny, tak? Czyli ja tutaj nie zalecam przechowywania jakichś większych środków. Portfele mobilne nie są tak bezpieczne jak portfele sprzętowe, no są dużo mniej bezpieczne, w zależności od tego, jakich środków ostrożności dokonujecie, jak bardzo się na tym znacie, jaki macie telefon oparty o jaki system operacyjny i tak dalej, więc no, haki mogą się zdarzyć takie czy inne, więc myślę, że można się tym posłużyć w celach do zabawy. No i od tego bym zaczął. Natomiast będzie też drugi film, też prawdopodobnie z konkursem za, za jakiś czas na tym kanale, gdzie będę pokazywał, w jaki sposób możecie stakeować przy pomocy sprzętowego portfela, jakim jest Ledger Nano S. Coś takiego tutaj w moim poprzednim filmie mówiłem chyba, czy gdzieś pisałem w komentarzach, że, że, że nie ma wsparcia hardware'owego do Ledgera, bo faktycznie było Było to dosyć uciążliwe, ale od niedawna jest możliwość składowania waszych algo tokenów na Ledgerze, no i stakeowania również na, na Ledgerze, więc zachęcam też, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli, znaczy gdzieś sobie po prostu zapamiętajcie, że za chwilę wyjdzie film też o stakeowaniu przy pomocy Ledgera dla algo tokenów. Wydaje mi się, że obsługa tego portfela jest niesamowicie intuicyjna, więc ja tutaj omówię takie najbardziej podstawowe informacje i funkcje z tego portfela. No więc gdy macie założone jakieś konto w ramach tego portfela, to u góry przy tym koncie są takie trzy kropeczki. Jak na te trzy kropeczki klikniecie, no to tam jest taka opcja Show Q R Code. No i generalnie zobaczycie Q R Code powiązany z waszym adresem publicznym, czyli wasz adres publiczny będzie na dole napisany i Q R Code to tak naprawdę jest potrzebne do tego, by otrzymywać środki na wasze konto. Tam również jest opcja podglądnięcia waszego seeda, tego mnemonic phrase, czyli no to ostrożnie z tym, jak będziecie to podglądać. Jeżeli coś nie do końca dobrze zapisaliście, nie jesteście pewni, to ciągle możecie z poziomu portfela po przejściu jakiegoś tam weryfikacji podglądnąć też ten wasz seed. Możecie zmienić nazwę tego konta, możecie skasować to konto z tego poziomu, więc no, takie podstawowe czynności są tam do wykonania poprzez te trzy kropeczki. No i na początek tak naprawdę zapewne będziecie chcieli zasilić to konto jakimiś środkami, więc klikacie ten show, show Q R code albo ewentualnie robicie copy-paste na tym adresie publicznym. No i to jest informacja, którą przesyłacie, na, na, na ten adres przesyłacie sobie środki, tak? Tutaj czy to z giełdy, no to giełdy niektóre dają możliwość przesyłania poprzez zeskanowanie Q R code'u, a na, w zasadzie wszystkie inne portfele i giełdy dają możliwość przesłania środków poprzez użycie właśnie tego waszego publicznego klucza. Drugą z takich ciekawych opcji w ramach tego portfela jest Add Assets. Ja jakiś czas temu wypuściłem film, w którym mówiłem, że Algorand wypuścił wersję drugą swojej platformy, Algorand dwa zero, gdzie wprowadzili coś, co się nazywa Algorand Standard Assets, co w bardzo dużym uproszczeniu można powiedzieć, że to są takie tokeny bazujące na blockchainie Algoranda, takie E R C dwadzieścia <laughs> dla Algoranda. Czyli w ramach tego portfela jesteście w stanie no, jednym kliknięciem czy dwoma kliknięciami w zasadzie dodawać nowe asety. No i tam jest chociażby U S D T bazujące, czyli Tether bazujący na Algorandzie, możecie go sobie dodać. Możecie dodać inne tokeny, które ludzie potworzyli, które, które będą tworzone przez różne firmy, instytucje bazujące na Algorandzie. Tam już w tej chwili jest tego całkiem sporo. No i jeżeli potrzebujecie takie tokeny z, otrzymywać bądź też gromadzić, w przyszłości pewnie będzie coraz większa taka potrzeba, no to z poziomu tego walleta, tak jak powiedziałem, dwoma kliknięciami dodajecie sobie takie asety. Tutaj uwaga, dodanie takiego asetu coś tam kosztuje, to jest koszt zero przecinek dwa algo tokena, więc no musicie już mieć jakieś środki na, na tym koncie, żeby móc dodać taki asset do, do waszego portfela. No więc bez tego ta transakcja po prostu nie przejdzie. W samą tematykę asetów bazujących na Algorandzie, czyli tych ich tokenów, nie będę tutaj głębiej wchodził. Co musicie wiedzieć, no to jest tyle, że w tym portfelu bardzo łatwo moim zdaniem się takie asety dodaje. Natomiast zachęcam, zerknijcie do mojego filmu numer siedemdziesiąt, gdzie omawiam wszystkie funkcjonalności Algorand dwa zero, między innymi Algorand Standard Assets, omawiam ich nowy język programowania, który wprowadzili, smart kontrakty i, i kilka innych rzeczy. Tam też mówię między innymi o tym, że Tether już jest jakby też możliwy do tworzenia, na, no, do przechowywania na blockchainie Algorand, więc wydaje mi się, że są to ciekawe informacje uzupełniające. Film numer siedemdziesiąt na moim kanale, zachęcam, postudiujcie to sobie. Inną opcją, która na pewno Was zainteresuje w ramach tego portfela, no to jest opcja Send, czyli w jaki sposób wysłać środki na zewnątrz z tego portfela na inny portfel bądź na giełdę. No i znowu tam są chyba cztery różne możliwości wysłania tego. Możecie po prostu wkleić adres klucza publicznego portfela, gdzie chcecie to przesłać. Można przesłać sczytując kod Q R przy pomocy waszego telefonu. Można przestać, przesłać do listy zdefiniowanych kontaktów, tak? Czyli można sobie po prostu gdzieś tam jakieś adresy, z których korzystacie, zapisać, opisać imieniem czy jakimś innym symbolem i wysyłać w ten sposób. No i można wysłać do kontaktów, które macie gdzieś tam wpisane w wasz telefon. Więc takie są możliwości wysyłania. Znowu jest to moim zdaniem no bardzo szybkie, tam po prostu klikamy.
Potwierdzamy i transakcja wychodzi. Te bloki na Algorand blockchainie, one są wielkości pięciosekundowej, więc te transakcje się momentalnie pojawiają na nowym portfelu. Warto się tym pobawić, zanim w ogóle zdeponujecie jakieś większe środki na tym portfelu mobilnym, prześlijcie tam cokolwiek, wyślijcie to na adres inny i wróćcie z tymi środkami, więc jakby warto, myślę, że w jedną i w drugą stronę tymi środkami po, po, pomanewrować, żeby po pierwsze się obyć z tym, jak to działa. Jeżeli będziecie popełniać jakieś błędy, to na małych transakcjach. No i zobaczycie, że, że w ogóle obeznacie się z samym narzędziem, tak? Nie, nie będziecie mieć stresu przy przesyłaniu ciut większych środków. Tak zwykle rekomenduję, że, że to ma sens. Czyli pobawcie się transakcją send, pobawcie się również transakcją receive. Tam jest oczywiście też taka opcja. No i robiąc jakby transakcję receive, no to po prostu z jednej strony można po, po podać, znaczy zobaczycie sam kod Q R, który podacie komuś i ten ktoś wam na ten kod Q R będzie podawał dane środki, które chcecie otrzymać. Natomiast jest też zdefinio-, możliwość zdefiniowania takiego customowego kodu Q R, czyli zdeklarujecie receive i podajecie, że na przykład chcecie dostać dziesięć algo tokenów, wygeneruje wam się kod Q R. No i teraz jeżeli druga strona zeskanuje ten kod Q R, no to już jakby będzie miała predefiniowaną tą kwotę, tak? Czyli jakby część z tych pól będzie już uzupełnionych, więc taka opcja też jest, czyli takie kody Q R z zaszytym, zaszytą ilością tokenów, które chcecie otrzymać. Ten portfel też coś takiego pozwala wygenerować. Znowu sam portfel w, w tych transakcjach send, receive, we wszelkich tam scrollowaniach jest moim zdaniem bardzo szybki, przyjazny i naprawdę ja się z wieloma portfelami bawiłem. Ten portfel nowy, on wyszedł jakoś chyba na początku stycznia czy pod koniec grudnia i jest moim zdaniem no, user-friendly na tle tego, co czasami da się obserwować u innych rozwiązań, więc choćby z tego powodu warto się tym moim zdaniem pobawić. No a tym powodem, dla którego myślę, że, że też warto się pobawić, no to jest ten staking, więc przejdźmy teraz do tego stakingu. Teraz jeżeli chodzi o samo stakeowanie przy pomocy tego portfela, no to tutaj jest to czynność niesamowicie prosta, no bo w zasadzie nic nie musicie robić. Jak już założyliście ten portfel i przelaliście tam środki, no to one są z automatu stakeowane. Jedyny warunek jest taki, że no, te środki to musi być co najmniej jeden algo token lub więcej, żeby podlegały jakby całemu procesowi stakeowania, zabezpieczania sieci i byście wy w rezultacie zarabiali te nagrody. No więc super proste, super przyjazne i tak naprawdę zapewniające, że każdy ma do tego dostęp, czy tego <laughs> chcecie, czy nie. Natomiast tak, te środki, one się gromadzą, tak, czyli są naliczane co każdy blok, w zależności od tego, ile wy mieliście środków, ile innych ludzi partycypowało w sieci, no to jakąś tam nagrodę, cząstkę tej nagrody dostajecie. One się gromadzą na tym waszym adresie, natomiast będą do was przelane niejakoby, dopiero jak będziecie mieć możliwość z nich skorzystania, gdy wykonacie jakąkolwiek transakcję przy pomocy tego portfela, czyli wystarczy przelać sobie jakąś tam, z tego, z tego adresu wykonać transakcję wychodzącą na jakąś minimalną kwotę na jakiś wasz inny adres. To jakby potwierdza, że ten adres jest aktywny i te, te wasze zgromadzone nagrody przez, od osta- czasu ostatniej waszej transakcji są jakby transferowane na to wasze konto, czyli to jest taki mechanizm troszeczkę wymuszający, że aktywne adresy tylko te dostają z powrotem te nagrody. One się oczywiście akumulują, akumulują, natomiast dopiero jak uaktywnicie ten adres poprzez jakąś transakcję, te środki do Was, do Was wracają. Wy możecie to podglądnąć w tym Total Rewards Earned, tam, tam jest taka, taka informacja, ile ten wasz adres już takich środków wypracował. No jak również, gdy już wykonacie tą jakąś transakcję, no to potem zobaczycie też taką transakcję automatyczną w historii waszych transakcji, która będzie pokazywała rewards, które jakby zostały przelane na wasz, na wasz rachunek, tak? Na, na ten wasz adres publiczny, więc w historii będziecie mieć całą historię tego, jak spływały wasze nagrody, a w, w tym takim zbiorczym polu Total Rewards Earned będziecie mieć informację, ile sumarycznie wypracowaliście już nagród w ramach tego stakeowania. Moim zdaniem bardzo fajnie to rozwiązali, super proste, przejrzyste, nie wymagające od Was w zasadzie niczego innego poza standardowym czynnością zakładania portfela, którą jeżeli chcecie korzystać z algo tokenów tak czy owak robicie. Więc plus moim zdaniem dla Algorandu za coś takiego. Teraz jeżeli chcielibyście ciut mocniej zrozumieć, jak to działa od strony ekonomii, jakie tam Algorand przeznacza środki na, na te nagrody, no to w wielkim skrócie tutaj to opiszę. Jest coś takiego jak Total Rewards Pool i to jest adres, gdzie Algorand zdeponował w tej chwili około dwieście czterdzieści milionów algo tokenów, które są przeznaczone właśnie na nagrody dla tych zabezpieczających sieć. I to jest taki adres z dużą ilością siódemek gdzieś tam w, w swoim zapisie, ja go na pamięć nie pamiętam, ale dla chętnych dam go w opisie filmu do wglądu. Można sobie śledzić te środki, które Algorand tam dolewa. No i teraz tak zwany rewards period w Algorandzie to jest pięćset tysięcy bloków, więc jeżeli podzielimy te dwieście czterdzieści milionów na pięćset tysięcy bloków, no to dostaniemy ilość algo tokenów, tą nagrodę przeznaczoną per blok i na tą chwilę to wychodzi coś koło czterystu siedemdziesięciu algo tokenów na blok. Tak? Czyli tak jak w sieci Bitcoina mamy dwanaście i pół B T C na tą chwilę jeszcze nagroda per blok, tak w sieci Algoranda mamy czterysta siedemdziesiąt algo tokenów per blok. W algorandowym blockchainie te bloki występują co pięć sekund, więc co pięć sekund te czterysta siedemdziesiąt algo tokenów jest rozdawanych. Natomiast ona oczywiście jest rozdawanych nie do jednej osoby, tylko do wszystkich, którzy w danym momencie zabezpieczają daną sieć. No więc jeżeli, no weźmy taki teoretyczny przykład, że na tą chwilę jest dziesięć uczestników, którzy zabezpieczają sieć, jednym z nich jesteście wy. No i każdy z nich zdeponował dziesięć algo tokenów w ramach jakby swojego contribution, w ramach stakeowania, czyli my mamy w sumie zastejkowanych sto algo tokenów, z czego wy zastejkowaliście dziesięć algo tokenów, więc niejakoby macie dziesięcioprocentowy udział w zabezpieczeniu tej sieci, więc od każdego bloku, który zostanie wygenerowany, dostajecie dziesięć procent nagrody. Czyli jeżeli na tą chwilę ta nagroda za blok jest około czterystu siedemdziesięciu algo tokenów, no to wy dostalibyście około czterdziestu siedmiu algo tokenów za każdy blok, czyli co każde pięć sekund.
Oczywiście to jest jakby bardzo taki uproszczony przykład, żeby zobrazować, jak to działa dla tych bardziej wnikliwych. Natomiast no, na tą chwilę oczywiście mamy sytuację, w której to są dziesiątki milionów algotokenów stejkowane. No i wy stejkujecie swoich tam kilka, kilkanaście czy kilkaset, no nie wiem, czy tysiąc algotokenów, więc tą nagrodę do, dostaniecie adekwatnie mniejszą. Natomiast ważne jest, że ona kumuluje się co pięć sekund, co pięć sekund i jest Wam wypłacana w zbiorczych transakcjach po każdej Waszej transakcji. No i jeżeli jakby popatrzeć by na tą ekonomię i ustawienie jakby tych wszystkich osób stejkujących i nagród przeznaczonych przez Algorand na tą chwilę i to sobie przeliczymy, no tak jak wspomniałem, jest to około pięć i sześć dziesiątych procent w skali roku. Znowu pewnie więcej niż nie jedno konto bankowe, no ale to każdy musi sobie powiedzieć, czy chce tam wrzucać jakieś większe pieniądze, czy nie. Moim zdaniem to nie jest bezpieczne, by coś takiego robić na portfelu mobilnym, natomiast dla większych środków, natomiast do zabawy jak najbardziej myślę, że jest to fajne. No a za chwilę wyjdzie mój kolejny film, jak to zrobić na portfelu sprzętowym, no i te już uchodzą za dużo, dużo bardziej bezpieczne i też umożliwiają stejkowanie, więc też coś takiego będzie można sobie zainstalować i się tym pobawić, jeżeli macie Ledgera Nano S. Z ciekawych narzędzi, które są niejako uzupełniające trochę do tego walleta, no ale już trochę bardziej techniczne, no ale myślę, że każda osoba, która gdzieś tam zajmuje się w tej chwili blockchainem, korzystała z takiego czy z innego blockchain explorera, no to oczywiście Algorand też ma takie swoje narzędzia. No i algo explorer kropka i o, no to jest ich podstawowe narzędzie jako Block Explorer. No i tam możecie zobaczyć, wpisując ten adres, następnie wpiszecie swój własny adres, wasz klucz publiczny w, w pole, które jest tam na samej górze, no to możecie podglądnąć stan waszego konta. Jest to dosyć przejrzyście moim zdaniem zrobione. Na dole również będziecie mieć całą historię transakcji, będziecie mieć u góry wasz balans, ilość wykonanych transakcji, ale tam jest też taka część, takie pole rewards, tak? Czyli tam też będziecie widzieć, ile ten adres w sumie zarobił dla was nagród. Po prawej stronie chyba jest coś takiego jak status, czy chyba, chyba tak to się nazywa. No i tam standardowo będziecie mieć offline. Tym się nie przejmujcie, nie znaczy to, że nie uczestniczycie w stakeowaniu, to się tyczy tego, czy jesteście jakimś tam nodem, tak, w sieci większym, więc w większości zdecydowanych przypadków będziecie mieć offline, ale to tak czy owak oznacza, że stakeujecie i te nagrody Wam się powinny naliczać i pojawiać na tym koncie. Więc zerknijcie też na algo explorer kropka i o. Dla tych bardziej wnikliwych też dam link do dokumentu, który taki jest bardziej techniczny i opisuje w większych detalach cały proces stakeowania, ale nie przy pomocy takiego czy innego narzędzia, tylko bardziej całą mechanikę tego, jak to działa, więc będziecie mogli to zgłębić. Nami na tym etapie nie pozostaje nic innego, jak przejść do omówienia warunków konkursu. Aby wziąć udział w konkursie, potrzebujesz mieć zainstalowany portfel mobilny Algoranda, zgodnie z instrukcjami, które opisałem wcześniej. Następnie, gdy już masz ten portfel i masz go dobrze zabezpieczonego, stwórz sobie świeże konto, czyli u góry w tym portfelu, jak go otworzysz, to u góry po lewej stronie jest taki plusik i pod tym plusikiem masz coś takiego jak Create an Account, czyli tworzysz nowe konto, czyli niejako nowy adres tworzysz sobie na blockchainie Algoranda. Opisz go dowolnie, tak jak Tobie jest wygodnie. Natomiast ten klucz publiczny z tego konta potrzebuję dostać od Ciebie, żeby Ci tam stransferować środki z jednej strony, a z drugiej strony jako dowód tego, że, że takie coś stworzyłeś. No i teraz w jaki sposób mi ten klucz publiczny dostarczyć? Tutaj przechodź do kroku drugiego, czyli zapisz się na mój newsletter. Link do tego newslettera jest przypięty w opisie do tego filmu. Po zapisaniu się na tego newslettera dostaniesz ode mnie jakiegoś takiego automatycznego e-maila, więc po prostu odpisz mi na tego e-maila, wklejając tam ten adres publiczny, uwaga, <laughs> publiczny z tego Twojego nowego portfela. No i następnie krok trzeci, pod tym filmem zostaw krótki komentarz, cześć i po, na końcu tego komentarza zostaw dwie ostatnie cyfry z tego adresu swojego klucza publicznego, który wygenerowałeś i który przesłałeś mi mailem. Jeżeli możesz, to zostaw, zostaw, zostaw też lajka, no i to będzie wystarczające. Czyli takie trzy kroki. Najpierw tworzysz sobie nowe konto w ramach swojego portfela mobilnego z zerowym stanem. Następnie wysyłasz mi adres publiczny tego konta na adres e-mail, który dostałeś, zapisawszy się na mój newsletter. No i następnie komentujesz pod filmem, zostawiwszy tam dwie ostatnie cyfry z tego adresu publicznego. No i teraz pierwsze dziesięć osób, które weźmie udział w tym konkursie, dostanie nagrodę. Tak jak wspomniałem, pierwsza osoba dostanie dziesięć algo tokenów, druga osoba dostanie dziewięć, trzecia dostanie osiem, czwarta dostanie siedem i tak dalej, czyli każda kolejna dostaje o jeden mniej. Ostatnia osoba dostaje jeden algo token, no i to zamyka konkurs. Jeżeli to się zamknie w przeciągu tygodnia, no to ja na koniec, za, za jakiś tydzień zrobię film, w którym podsumuję ten konkurs, pokażę kto i ile dostał, natomiast no to przy zachowaniu oczywiście prywatności tutaj się posłużę waszymi tymi kontami YouTube'owymi, czyli jakby będą informacje, taki użytkownik zajął pierwsze miejsce, taki drugi, taki trzecie. No i to zamknie ten konkurs. Następną fazą konkursu będzie prawdopodobnie drugi konkurs, gdzie to samo powtórzymy sobie dla Ledgera Nano S, jeżeli oczywiście wyda Wam się to dostatecznie interesujące. Na tą chwilę to jest tyle, <laughs> więc jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, sugestie, no to zostawcie je również pod tym filmem. Jeżeli nie, no to zachęcam do zabawy z portfelem Algoranda. No i co? Na dziś to tyle. Życzę udanego weekendu. Trzymajcie się zdrowo, jak to mówią, na ciele i na duchu. Nie dajmy się zwariować wirusem, ale też bądźcie ostrożni. Mam nadzieję, że do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam.